Zachęcam serdecznie Państwa do lektury najnowszego, czternastego numeru tygodnika katolickiego Niedziela z datą siódmego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Programem Kościoła jest Życie Chrystusem. Pod takim tytułem Niedziela publikuje wywiad księdza infułata Ireneusza Skubisia z arcybiskupem Wacławem Depo, metropolitą częstochowskim, który uczestniczył w inauguracji pontyfikatu papieża Franciszka w Watykanie. Podczas konklawe i po wyborze Ojca Świętego Franciszka pojawiły się publikacje z zarzutami przeciwko nowemu papieżowi. Najnowsza Niedziela dementuje te ataki, powołując się na autorytatywne źródła i przytacza między innymi wypowiedź argentyńskiego prokuratora w obronie Ojca Świętego Franciszka. Z okazji Święta Bożego Miłosierdzia Niedziela zamieszcza artykuł księdza Andrzeja Witko, kapłana pochodzącego z parafii w Krakowie Łagiewnikach. Autor przypomina między innymi, że to błogosławiony Jan Paweł drugi wprowadził Święto Bożego Miłosierdzia w drugą niedzielę wielkanocną i posłał iskrę Miłosierdzia Bożego z Łagiewnik na cały świat. Poszerzanie pola wolności. Pod takim tytułem Niedziela drukuje wywiad ze znanymi dziennikarzami Jackiem i Michałem Karnowskimi. Wywiad poświęcony jest trudnym wyborom dziennikarskim, ocenie prawdy we współczesnej Polsce i desperackiemu poczuciu misji. Zachęcam do lektury artykułu pod tytułem Smoleńska wiara doktora Laska. Wiceszef komisji Millera, broniąc raportu, pod którym widnieje również jego podpis, coraz bardziej brnie w stronę kłamstwa. Gdy Franciszek Dionizy Wilkoszewski w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przyjechał do Częstochowy, jego głównym celem była chęć wydawania prasy w języku polskim. W swoim zakładzie drukował przedwojenną prasę katolicką. O wybitnym patriocie, który w czasie okupacji zginął w Buchenwaldzie, pisze Niedziela w artykule pod tytułem Kim był Y. Dotknąć to znaczy widzieć. Kolejną ciekawą sylwetką przedstawioną na łamach Niedzieli jest Bożena Kaznowska, twórczyni jedynej w Polsce biblioteki dla niewidomych dzieci. To tylko wybrane i skrótowo przedstawione artykuły z czternastego numeru Niedzieli. Zachęcam do przeczytania wszystkich proponowanych przez tygodnik tekstów. Niedziela jest dostępna w parafiach i w kioskach z prasą katolicką na terenie całego kraju. Można ją zaprenumerować na naszej stronie internetowej. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę pożytecznej lektury.